Witam, dużo mam zapytań, czym się odczytuje do modyfikacji po OBD sterowniki tak jak od N55, te wszystkie MEWy 17, EDC 17, C46 od VW. Najbezpieczniejszym urządzeniem na rynku, którego używamy, to jest Genius. Bezpiecznie odczytuje pliki wirtualne ze sterownika, bezpiecznie wgrywa. Najbardziej stabilne urządzenie na rynku do wgrywania plików po OBD. Oczywiście trzeba pamiętać, że to konsolą nie można ani skopiować sterownika, ani żadnych takich modyfikacji inżynierii wtórnej, tylko i wyłącznie do modyfikacji oprogramowania w sterownikach silnika, czy samochody osobowe, dostawcze ciężarowe, czy maszyny rolnicze. Wszystko konsolo z Dimsportu.